No witam serdecznie Pani Anno. Już patrzymy sobie, co się tutaj dzieje. Już patrzymy sobie na Pani życie. Pani Anno. Pierwsza sprawa. Jest zakończenie właśnie jakichś pewnych spraw, pewnych rzeczy związanych z tym miejscem, odcięcie w ogóle i zamknięcie. Karty pokazują rozstanie pomiędzy Panią a Pani partnerem, całkowicie zakończenie właśnie tą walkę. Natomiast Pani poznaje kogoś, Pani tworzy związek z kimś do około 2-3 lat. Będzie Pani jeszcze miała następne dziecko, będzie ta energia dość taka fajna, przyjemna. W międzyczasie może się pojawić mężczyzna bardzo podobny do Pani jakby eks-męża. Proszę tutaj uważać, nie wchodzić w takie chore związki. Dopiero stworzy Pani stały związek za jakieś 3-4 lata, 3 właściwie lata, widzę 2022-2023, ale to też będzie związane ze zmianą. Widzę u Pani dwa kraje, czyli tak jakby Pani w ogóle wyjeżdżała, zmieniała, bo jest karta drogi tutaj przede wszystkim, zakończenia spraw tutaj i wyjazdu. Wyjazdu do około tak 3-4 lat, nawet troszeczkę wcześniej, karty drogi, w ogóle zmiany miejsca przede wszystkim tutaj, ale to już będzie potem w dalszym kontekście właśnie z partnerem. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to są one bardzo ważne. Już patrzymy. Nie ma się co bać. Teraz Pani sobie tak jakby wpada Pani w taką panikę, w taką w pewien sposób jakąś taką rozterkę, jakąś taką rozpacz. Nie ma sensu, poradzi sobie Pani, będzie Pani pracowała, będzie Pani zmieniała tą pracę, ale dopiero w dalszym kontekście widzę jakąś sytuację taką bardziej ustabilizowaną. Co jest ważne teraz? Ważne jest to, żeby odciąć całkowicie te więzy, które łączą Panią z Pani ex przede wszystkim, które one są bardzo trudne, one są bardzo naprawdę takie bardzo trudne. Powinna Pani przede wszystkim odciąć się, ale też w pewien sposób, czy zrobić sobie rytuał oczyszczania w takim sensie, żeby oczyścić tą energię, ale takie Pani po prostu mocne działanie, skuteczne, tutaj całkowicie odetnie Panią od tego. Jest Pani bardzo silną osobą pomimo tego, aczkolwiek wpuszcza Pani do siebie takie emocje bardzo negatywne, które idą właśnie od Pani tutaj eks-partnera. Powinna się Pani rozdzielić, bo ja widzę, że się Pani wyprowadza, całkowicie jakby tworzy całkiem inne miejsce gdziekolwiek przede wszystkim. Potem właśnie spotyka Pani, tylko tutaj jeszcze w międzyczasie, tak jak mówię, może być energia tego kogoś, kto po prostu nie będzie do końca do Pani tutaj życzliwy. Dopiero potem widzę naprawdę poznanie kogoś fajnego i tworzenie fajnego związku takiego partnerskiego, gdzie nie tworzy Pani, nie ciągle Pani kogoś na plecach, tylko Pani po prostu tutaj tworzy taki fajny właśnie związek partnerski.
Wracając do sytuacji finansowej, ja widzę u Pani pracę taką troszeczkę poprzerywaną, czyli niestałą, że będzie Pani zmieniała, potem się będzie Pani czegoś uczyła, ale to dopiero jak tutaj dziecko urośnie, więc powoli, powoli to wszystko się przede wszystkim ułoży. Widzę u Pani powrót do Polski, ale potem tak jakby Pani znowu myślała o jakimś powrocie, więc tutaj wziąć sobie, tak jak mówią aniołowie, weź sobie spokój, jest karta retreat, czyli daj sobie przerwę, wyjedź, odpocznij, a potem pomyśl co dalej i wracaj. Więc i tak ta energia Panią wypycha i tak to będzie. Runa, która Pani towarzyszy teraz, no proszę, runa Tiwaz, strzałeczka do przodu, działanie. Działaj po prostu, Anka, całkowicie, całkowicie do przodu, więc tutaj naprawdę, naprawdę nie ma się czego bać. Pani zresztą ma tyle zawsze siły w sobie, zawsze Pani tutaj inne osoby na duchu podnosiła, a teraz nagle coś się tutaj wydarzyło. No i proszę, przepiękna karta emeraldu, koloru, spokój, cudowna energia, proszę zobaczyć. Spokój, tym kolorem się otaczać, on będzie Panią uspokajał, będzie tutaj właśnie harmonizował energię. Spójrzmy, co mówią karty wibracji do Pani. Już patrzymy sobie, Pani Aneczko. Lubię, Pani jest taką osobą, że Pani dużo rzeczy zmieniła i tutaj nie można wpadać w taką rozpacz, tylko odbijać się do tego i do przodu. Już patrzymy sobie. No właśnie, dostrzeż rozwiązanie. Przepiękna karta tutaj. Dostrzeż rozwiązanie, proszę bardzo, opiekunów duchowych. Są zawsze rozwiązania, droga do przodu. Pozdrawiam.